Siema, tu Miistik, a to jest poradnik do gry League of Legends. W tym poradniku omówimy sobie postać, jaką jest Renekton. Renekton to typowy off-tank. Przetrwa dużo obrażeń na sekundę i zdziała też naprawdę dużo. Pierwszym skillem Renektona jest Cool the Meek. To jest taki obrót, który zadaje damage i leczy Renektona. Zobaczmy tutaj, jak to wygląda. Uleczyło mnie do tego. Drugim skillem Renektona jest Ruthless Predator. Stunuje dany cel, zadając damage. Trzecim skillem Renektona jest Slice and Dice. Renekton dashuje, jeśli uderzy jednostkę, może zrobić to jeszcze raz. Ultimatem Renektona jest Dominus. Dzięki temu Renekton staje się duży, zyskuje armora i HP. Plus tego generuje furię. Pasywką Renektona jest Furia. Dzięki Furii może wykonać dodatkową tak jakby czynność daną dla danego skilla. Na przykład w obrocie jest większy, zadaje większego dama i więcej leczy. Dla stuna, czyli Ruthless Predator, atakuje 3 razy i stunuje na dłuższy czas. Dla Slice and Dice nie ma praktycznego efektu, po prostu zadaje większy damage. Tyle. No dobra, zobaczmy teraz, jak wygląda lane'owanie w postaci Renektona. Od czego zaczynamy lane'owanie Renektonem? Otóż zaczynamy od kupienia Doran's Shielda i udania się na linię. Stosunkowo wybijamy miniony, wybierając skill W, którym jest stunem. Od trzeciego levela możemy zrobić taki trik doskok, stun, odskok. Dzięki temu damy szansę tak jakby na dobry harass. Od czwartego levela zaczynamy robić trik doskok, stun, może jeszcze przekręt i odskok. I tak dobrze po prostu harasujemy wrogów.
Niestety, no niestety, właśnie dobrze, że skille Renektona mają bardzo dużą siłę i naprawdę dużo zdziałają. Od szóstego levela zaczyna się już prawdziwa zabawa, gdyż możemy zrobić praktycznie wszystko w bardzo krótkim czasie. A Soraka nawet się nie skapnie, dostaje demo na sekundę. Dostaliśmy dodatkowo armor, magic resisty, po prostu wszystko. Mogliśmy nawet po nią dive'ować. Renekton to świetna postać, jeśli chcemy grać w off-tanka oczywiście. Jeśli chcemy grać w off-tanka, na początek składamy Doran's Shield, a potem jedziemy buty Ilonki, potem tłuczek, potem jedziemy Phage'a, potem z Phage'a składamy Frozen Malleta, Sunfire Cape'a i Warmog's Armor. Opcjonalnie jeszcze możemy na końcu zgłosić Guardian Angela, żeby mieć pewność, że przeciwnicy nas nie zabiją. Co jest jeszcze ważne w lane'owaniu Renektonem? Ważne jest nabijanie furii. A czemu? Ponieważ jeśli nabijamy furię, zyskujemy, tak jak już wcześniej mówiłem, nowy tak jakby nie zasięg, tylko umiejętności spelli. Na razie teraz patrzę, jaki damage zadałem. A to dzięki temu, że właśnie naładowałem tą furię. A jeszcze trochę miniony mnie tu pocisnęły. Nie zapominamy też o jakimś uleczaniu się takim należytym, jeśli chcemy dobrze lejnować. No i to by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, jeśli wam się podobało, oglądajcie kolejne poradniki do postaci. Siema.